Patryk Grodecki, 27 lat. Starszy konstruktor w Pracowni Nowych Konstrukcji Wytwórni Sprzętu Komunikacyjnego Państwowych Zakładów Lotniczych w Kaliszu. Wykształcenie studia inżynierskie Politechnika Warszawska. Wydział Samochodów i Maszyn Roboczych. Specjalność silniki spalinowe.
Patryk pochodzi z Warszawy. Pasja zaprowadziła go do Kalisza.
Nie była to trudna decyzja. Chciałem podjąć pracę. Na początku, przyznaję, szukałem tylko w Warszawie. Stamtąd jestem, tam mam znajomych, rodzice tam mieszkają. Ale rynek pracy dla absolwentów bez doświadczenia w Warszawie jest naprawdę ciężki. Znaleźć pracę nie jest łatwo i tak się oddalałem od Warszawy coraz dalej, dalej i w końcu trafiłem tutaj na ogłoszenie, w którym poszukiwano konstruktora silników lotniczych. No i oto jestem. Na razie pierwszym osiągnięciem jest to, że nasz silnik badawczy, nad którym pracowaliśmy, został wysłany do Politechniki Lubelską, na Politechnikę Lubelską, z którą współpracujemy. Został uruchomiony, odpalił i działa. To jest według mnie, dla mnie, dla osoby, która nie ma dużego stażu, to jest naprawdę duże doświadczenie i nie mogę się doczekać, aż pojadę tam właśnie na Politechnikę Lubelską, sam zobaczę, jak to chodzi w rzeczywistości, jak to działa. Jeśli chodzi o pracę, to w grudniu podpisałem umowę na stałe, więc jak widać raczej zostanę tu trochę dłużej niż te półtora roku, odkąd tutaj teraz jestem. Myślę, że zostanę tutaj, dopóki będzie możliwość rozwoju. Dążę w tym kierunku, żeby jednak zdobywać tą nową wiedzę, nowe doświadczenie, starać się je wykorzystywać i dopóki będę miał to zapewnione, zostanę tutaj z pewnością.
Małgorzata Smagłowska, 26 lat. Konstruktor w Pracowni Nowych Konstrukcji WSK PZL Kalisz. Wykształcenie, studia inżynierskie, Wojskowa Akademia Techniczna w Warszawie. Kierunek lotnictwo i kosmonautyka, specjalność samoloty i śmigłowce. Studia magisterskie w trakcie na Politechnice Lubelskiej. Kierunek mechanika i budowa maszyn, specjalność budowa i eksploatacja napędów lotniczych.
Od najmłodszych lat interesowało mnie lotnictwo. Tak jak wspomniałam, pochodzę z okolic Dęblina, więc Dęblin jest znany z lotnictwa wojskowego, więc samoloty latały nad głową i od zawsze patrząc na te samoloty marzyłam, że najpierw będę latać, a jeśli nie latać, to przynajmniej zacznę konstruować takie maszyny. No i tak powoli, sukcesywnie zaczęłam do tego dążyć i dzisiaj jestem tu, tak, i mogę współpracować z chłopakami tutaj, konstruktorami i uczyć się od nich. Przede wszystkim spodobał mi się profil firmy o tyle, ile silniki, ale dodatkowo są tutaj po prostu nowe projekty wdrażane i to jest właśnie to coś, co dla studenta, który dopiero wchodzi na swoją drogę, na swoją karierę, swoją drogę pracy, jest czymś bardzo dobrym. Widzimy, jak powstaje silnik, tak, jak powstaje od początku. Są badania, jest najpierw projekt, tak, czyli praca przy komputerze, projekt, modelowanie w odpowiednich programach. Następnie widzimy, jak powoli powstaje silnik i widzimy też, później badamy ten silnik, czy działa, czy jest wszystko w porządku. Jeśli nie, to musimy coś zaradzić. Jeśli jest wszystko w porządku, no to sukces. Także no, tu jest po prostu taka możliwość, że oprócz takiej komputerowej pracy możemy też zobaczyć później efekt tej pracy. To jest bardzo, bardzo dobre doświadczenie.
Małgorzata jest pierwszą kobietą od wielu, wielu lat, o ile nie jedyną w historii pracującą w dziale konstrukcji silników w kaliskiej WSK.
Faktycznie nie jest dużo nas, kobiet, ale to się zmienia, to się z czasem zmienia. Pamiętam, jak zaczęłam studia, to były chyba tylko 3 dziewczyny. Po czasie zostałam tylko ja sama i tak aż do wyboru specjalności, a już na specjalności w grupie miałam właściwie sytuację pół na pół. Połowa to panowie, połowa to kobiety, więc też dajemy radę, jak najbardziej. Wydaje mi się, że płeć nie gra roli, że to jest taki zawód, że po prostu musisz być specjalistą, musisz mieć umiejętności, musisz lubić to robić. Jeśli tak jest, to naprawdę płeć nie ma znaczenia, czy to kobieta, czy to mężczyzna. Ja tak uważam. Ja się odnajduję przynajmniej. <laughs>
Bartłomiej Skurzyński, 33 lata, główny konstruktor WSK PZL Kalisz, wykształcenie, studia inżynierskie, Politechnika Rzeszowska, kierunek lotnictwo i kosmonautyka, specjalność silniki lotnicze, studia magisterskie na Politechnice Warszawskiej, kierunek mechanika i budowa maszyn, specjalność komputerowe wspomaganie projektowania inżynierskiego.
W Kaliszu znalazłem pracę przez przypadek. Tak po skończeniu studiów inżynierskich zacząłem szukać pracy. Głównie skupiałem się na pracy w Warszawie. No, chciałem, ponieważ rozpocząłem tam edukację dalszą. Ale ze względu na trudności, jako młody absolwent, rozpocząłem w zasadzie, zainteresowałem się branżą lotniczą w całej Polsce. No i tak okazało się, że tutaj w Kaliszu jest ogłoszenie na konstruktora silników lotniczych, jako że Kalisz leży od mojego miasta rodzimego tylko 130 km, stwierdziłem, że będzie to dobra alternatywa. No i tak od 7 lat już prawie tutaj pracuję. Początki były bardzo trudne. W zasadzie cała moja wiedza, którą posiadłem na studiach, w zasadzie były tylko skromnymi podstawami. Tutaj rozpoczęło się dopiero wielka nauka nowych rzeczy. No, musiałem się wykazać troszeczkę jako nowy pracownik. Bardzo byłem zaangażowany w pracę i tak między innymi dlatego objąłem stanowisko kierownika pracowni nowych konstrukcji po kilku latach pracy, a obecnie jestem głównym konstruktorem. Prowadzimy teraz kilka projektów. Głównym naszym obecnie projektem, którym jestem kierownikiem projektu, jest stworzenie dwusuwowego silnika diesla z przeciwbieżnymi tłokami dla samolotów ultralekkich o mocy 100 kW. Pracę zacząłem trochę traktować jako pasję. <laughs> Bardzo lubię tutaj przychodzić i każdy dzień w zasadzie jest troszeczkę inny. Mamy możliwość rozwoju w zasadzie osobistego i tutaj dla firmy duży wkład wnosimy. Tak jak tu wcześniej wspominaliśmy, prowadzimy projekty badawczo-rozwojowe, współpracujemy z naukowcami z Politechniki Lubelskiej, też bardzo dużo od nich się uczymy, oni się uczą od nas, jako od osób, które pracują w przemyśle, też możemy się podzielić tym doświadczeniem, wiedzą.
Przyszłość należy do profesjonalistów, ludzi, którzy są dobrze wyszkoleni i potrafią radzić sobie w warunkach zmian technologicznych. Dobry zawodowiec to człowiek, który nie obawia się zmiany. On sam jest zmianą. Jest innowacyjny, tworzy nowe rozwiązania po to, by ułatwić życie sobie i innym. Dlatego kaliski samorząd zrealizował kampanię promocyjną pod hasłem Kalisz – przestrzeń dla profesjonalistów.
Jestem ambitna. Nie zadowala mnie byle co.
Kalisz Przestrzeń dla Profesjonalistów to nazwa dwóch szeroko zakrojonych kampanii promocyjnych. Jedna z nich ma na celu promocję kształcenia zawodowego i skierowana jest do młodych ludzi i ich rodziców, mieszkańców Kalisza i aglomeracji kalisko-ostrowskiej, których chcemy zachęcić do wyboru kształcenia zawodowego technicznego, tak aby w przyszłości mogli zasilić kadrowo firmy inwestujące w Kaliszu, innowacyjne firmy przemysłu lotniczego, produkcji spożywczej czy przemysłu maszynowego.
Tu dostaję wszystko, czego potrzebuję.
Żeby w przyszłości żyć tak, jak będzie mi się podobało. Chcę tutaj pisać swoją historię.
Drugi kierunek kampanii to zachęcenie mieszkańców innych miast do znalezienia pracy w Kaliszu i osiedlenia się tutaj. Billboardy z hasłem Znajdź swoje miejsce w Kaliszu pojawiły się w 6 miastach: w Poznaniu, Łodzi, Wrocławiu oraz miastach średniej wielkości Radomiu, Kielcach i Olsztynie.
Staraliśmy się wybrać miasta, które mają stosunkowo duży potencjał mieszkańców, potencjał kadrowy, potencjał uczelni technicznych. Są miastami większymi od Kalisza, ale jednocześnie, to było kluczowe, mają większą niż w Kaliszu stopę bezrobocia. Tak, żebyśmy mogli efektywnie potencjalnych nowych pracowników, mieszkańców miasta do Kalisza zapraszać. I tych mieszkańców innych miast regionów chcemy przekonać do tego, że mogą w Kaliszu znaleźć dobrą, atrakcyjną pracę, budować swoją karierę w innowacyjnych technologicznie firmach.
Kampania przebiega również w mediach społecznościowych. Miasto prowadzi także stronę internetową www.profesjonaliścikalisz.pl, na której zapoznamy się szczegółowo z ofertą kaliskich szkół technicznych i zawodowych i przede wszystkim znajdziemy aktualne ogłoszenia pracy, staży i praktyk w kaliskich firmach branży technologicznej.
Chcemy, żeby Kalisz zaistniał w świadomości mieszkańców innych miast i regionów jako miasto, w którym można w innowacyjnych technologicznie firmach budować dobrą, ciekawą karierę. Natomiast oczywiście takim globalnym efektem kampanii w przyszłości ma być zwiększenie ilości pracowników w kaliskich firmach, ponieważ dla firm inwestujących w Kaliszu jest to kluczowe wyzwanie rozwojowe.
Firmy od lat czekały na taki krok kaliskiego samorządu. Fachowych rąk do pracy ciągle brakuje. Współdziałanie miasta z sektorem przedsiębiorstw to strzał w dziesiątkę, oceniają przedstawiciele silnej w Kaliszu branży lotniczej.
My prowadzimy już działania od wielu lat. My pracujemy w szkołach, my informujemy młodych ludzi o tym, jakie mają kierunki rozwoju, w jakim kierunku warto się uczyć, jak wygląda ich przyszła praca, jak mogłaby wyglądać ich przyszła praca. Także zaczęliśmy nasze prace już kilka lat temu. W tej chwili jest to spotęgowane bardzo silnie. Ja widzę duże przyspieszenie na tym rynku reklamy naszych przedsiębiorstw, naszej działalności na rynku społecznym.
Potrzebujemy programistów maszyn, potrzebujemy operatorów robotów, operatorów maszyn sterowanych numerycznie. Tak jak powiedziałem, nasz przemysł jest wysoce zaawansowany technologicznie. To często są roboty, to często są automaty, które poprzez zaprogramowanie wykonują pracę. Także to praca operatorska już niekoniecznie wiąże się z taką prawdziwą pracą przy maszynie, gdzie trzeba coś ręcznie wykonywać.
Efekty kampanii już widać, mówi nam Piotr Kuźbik, członek zarządu WSK PZL Kalisz.
Jest większe zainteresowanie, ponieważ nie mamy na przykład na chwilę obecną, co jest może nawet prawie że ewenementem, nie mamy problemu z zatrudnieniem pracowników. Nie tylko na wyższe jakieś tutaj stanowiska, czy stanowiska techniczno-konstrukcyjne, ale oprócz tego na wszystkie stanowiska, które są tutaj u nas, czyli wszystkie obrabiarki sterowane numerycznie CNC. Przychodzą pracownicy bezpośrednio po naszej szkole zawodowej lub po naszym PWSZ-cie. Podstawą wszystkiego jest to, że każdy pracownik, który przychodzi, to od razu chce umowę o stałą, umowę o pracę i to jest wszystko dla niego najważniejsze. My tutaj mamy takie sobie, tutaj u nas wzięliśmy, że przychodzi pracownik na pierwszy okres, to jest okres próbny 3 miesięcy. Po okresie próbnym, w zależności od tego, jaki jest zapał, podpisujemy następną umowę na rok czasu, a gro przeważnie podpisujemy umowę już stałą. Każdemu tutaj pracownikowi gwarantujemy, oprócz tego, że stabilne zatrudnienie finansowe, to kształcenie się dalsze. Organizujemy wszystkiego rodzaju, kryjemy wszystkiego rodzaju studia wyższe, które pracownik chce sobie różnego rodzaju kursy.
Rodzice są zadowoleni, bo wyprowadziłem się, jestem tutaj samodzielny, dobrze sobie radzę, mogę się utrzymać bez problemu w pojedynkę. W Warszawie to byłby problem z czymś takim. Natomiast znajomi na początku łapali się za głowę, że jak Kalisz? Gdzie to jest? Koszalin? Kielce? Nie, Kalisz, Wielkopolska, tak między Łodzią, Poznaniem a Wrocławiem w trójkącie. A, no dobrze, no i fajnie tam jest, no dobrze, no normalne miasto jak miasto. Nie istnieje tylko Warszawa w tym kraju, są inne miejsca, w których też można żyć.
Kalisz ogólnie mi się podoba, ze względu na to, że jest to dosyć spokojne miasto, nie jest to duża aglomeracja. To mi bardzo odpowiada. A co do samego Kalisza, to bardzo urzeka mnie centrum. Między innymi od samego początku mieszkam w centrum. No i już w zasadzie Kalisz jest moim domem, tak? Już tutaj urodził się mój syn, Tu jest mój dom. Często to podkreślam, jeżeli przy wyjazdach w rodzinne strony.
Wrażenia są pozytywne. Jeśli chodzi o to miasto, naprawdę jest bardzo ładna architektura, aczkolwiek trzeba przyznać, że miejscami zaniedbana. To zdecydowanie przydałoby się poprawić, żeby to wygląd miasta jakoś przyciągał bardziej ludzi. Byłby to wielki plus. Po roku żyje mi się tutaj dobrze. Przeprowadziłem się z tego pierwszego mieszkania, w którym byłem przez 3 miesiące, na inne. Trochę bardziej na obrzeżach Kalisza, więc może trochę mam dalej, jednak mimo wszystko w porównaniu do Warszawy te dystanse naprawdę nie są duże. W Warszawie jadąc na uczelnię jechałem godzinkę w jedną stronę. To są 2 godziny dziennie. Tutaj w Kaliszu 10-15 minut jestem w pracy. To samo powrót. Są korki faktycznie, ale bez porównania z tymi warszawskimi. To jest olbrzymia zaleta. Można dłużej pospać, można mieć więcej czasu po południu.
Uważam, że Kalisz to bardzo spokojne miasto, ale bardzo takie przyjemne. No, też to jest najstarsze miasto, tak? Więc te zabytki są bardzo, bardzo piękne. I ja ogólnie lubię bardzo spokojne miasta. Już studia były w Warszawie, więc mam ogromne porównanie i Kalisz jest bardzo spokojny, ale mi się tu podoba. Podoba się naprawdę.
W tym mieście każdy znajdzie coś dla siebie, jeśli będzie chciał. Jak ktoś nie chce, wiadomo, że nie odnajdzie tego, co mu potrzeba. No są teatry, kina, restauracje, jeśli ktoś lubi z rodziną, z rodzicami pójść do restauracji na sobotni obiad. Ja osobiście preferuję aktywny tryb życia i to miasto pozwala mi taki tryb prowadzić. Z kolegami z pracy, z biura chodzimy, w sezonie letnim chodziliśmy na siatkówkę plażową pograć, teraz chodzimy grać w kręgle. Ja prywatnie w wolnym czasie chodziłem na ściankę wspinaczkową. Niestety z końcem roku została zlikwidowana, aczkolwiek mam nadzieję, że nie bezpowrotnie i że jeszcze będę miał taką okazję.
Patryk, Małgorzata, Bartłomiej. W ich głowach powstają silniki samolotów. To konstruktorzy serc tych pięknych maszyn. To konstruktorzy swojego sukcesu, sukcesu firmy i Kalisza. Profesjonalizm rodzi się z pasji. Kalisz daje do tego przestrzeń i pomaga rozwinąć skrzydła.